Mocne psalmy namaszczone na sen boski pokój w obecności Boga. To najważniejszy moment Twojej nocy. Zanim zaśniesz, pozwól, aby ta wiadomość przeniknęła do Twojego serca i przemieni Twój odpoczynek w spotkanie z boskim pokojem. Nie ignoruj tej okazji. Bóg jest tutaj, czekając, aby o Twoje siły i uspokoić Twoją duszę. Dziś poprowadzimy Cię przez podróż pełną spokoju i wiary, używając świętych słów jako kompasu. Słuchając tych namaszczonych słów, przygotuj się na głębsze połączenie z miłością Boga. Ten moment został przygotowany specjalnie dla Ciebie, prezent, który przywróci Twoją nadzieję, złagodzi Twoje troski i przybliży boską obecność do Twojego serca. Wyobraź sobie zasnąć z pewnością, że nie jesteś sam, że Bóg opiekuje się Tobą, gdy odpoczywasz. To możliwe i jest w Twoim zasięgu teraz. Razem poszukajmy obecności Boga przez modlitwy i psalmy. Odkryjesz, że On słyszy każde Twoje słowo, zna każdy Twój myśl i pragnie zaoferować Ci pokój. Pisma mówią, w pokoju również położę się i zaśnie, bo tylko Ty, Panie, pozwalasz mi mieszkać w bezpieczeństwie. Psalm cztery, werset ósmy. Ta obietnica jest dzisiaj dla Ciebie. Posłuchaj tego i bądź błogosławiony. To nie jest zwykłe zaproszenie, to okazja do przemiany. Pozwól, aby Słowo Boże uspokoiło Twój umysł, uleczyło Twoje bóle i przygotowało Twój duch do nocy pełnej odnowy. Teraz zrelaksuj się i otwórz swoje serce. Ta rozmowa nie jest tylko do słuchania, ale do doświadczania. Pozwól sobie być pochłoniętym przez kochającą obecność Boga, podczas gdy połączymy się z Jego Słowem. Mój drogi synu, moja droga córko, nie jesteś tutaj przypadkowo. Jest coś specjalnego przygotowanego dla ciebie tej nocy. Pamiętasz tę chwilę, gdy serce wydaje się zmęczone, troski przytłaczają, a sen nie nadchodzi. Dziś zmienimy to razem. Wyobraź sobie, że jesteś na spokojnym polu, pod gwiaździstym niebem. Delikatny wiatr głaszcze twoją twarz, a niewypowiedziany pokój ogarnia twoją duszę. Tak Bóg pragnie, abyś czuł się teraz. On jest tutaj, czekając, aby zaoferować ci odpoczynek, na który zasługujesz. Ile razy czułeś się samotny na końcu trudnego dnia? Może patrzyłeś na ciemny sufit pokoju, czując ciężar obowiązków lub niepewności życia. Ale wiedz o tym, Bóg cię widzi. On rozumie każdą łzę, każdą wątpliwość i każde ciche prośby twojego serca przed snem. Bóg mówi, ja jestem tym, który cię strzeże. Nie zostawię cię i nie opuszczę. Księga Powtórzonego Prawa trzydzieści jeden, werset szósty.
Te słowa są dla Ciebie, przypomnienie, że nawet w ciszy nocy On troszczy się o Ciebie. Kropka. Dziś pozwól, aby ten moment był uściskiem dla Twojej duszy. Pamiętaj o chwilach, w których poczułeś dotyk Boga w swoim życiu, może przez przyjaciela, nieoczekiwany cud, a może ten oddech pokoju, który pojawił się bez wyjaśnienia. On zawsze był obecny, nawet w najtrudniejszych dniach. Podczas słuchania psalmów i łączenia się z Słowem, wyobraź sobie błogosławieństwa, które pragniesz w swoim życiu. Zobacz swoją rodzinę otoczoną miłością, swoje troski znikające, a swoją duszę odnajdującą odpoczynek, którego tak bardzo pragnie. Bóg pragnie tego dla ciebie, bo kocha cię bezwarunkowo. Nigdy nie jesteś sam. Pan jest pasterzem, który prowadzi twoje noce i wstaje z tobą rano, odnawiając twoją nadzieję na nowy dzień. Wyobraź sobie przez moment, budzisz się po nocy głębokiego snu, twój umysł jest jasny, twoje serce lekkie, a twoja dusza w pokoju. Bóg obiecuje to tobie. Nie tylko odpoczynek, ale przemianę, która zaczyna się w tobie i odbija się we wszystkim wokół ciebie. Kropka. Psalmy, które będziemy dzielić, to nie tylko słowa, ale duchowe klucze, które otwierają drzwi do nowego świtu. Obietnica Boga dla ciebie to odrodzenie i odnowa. On nie tylko widzi twoje bóle, ale już działa na twoje zwycięstwo. W Biblii przypominamy sobie, że ci, którzy oczekują na Pana, odnawiają swoje siły, wznoszą się z łaskami jak orły, biegną i nie męczą się, chodzą i nie opadają z sił. Izajasz czterdzieści, werset trzydziesty pierwszy. Ta obietnica jest Twoja. Gdy śpisz, Bóg pracuje. On troszczy się o to, czego nie możesz kontrolować i przygotowuje błogosławieństwa, których nie możesz sobie wyobrazić. Przemiana to nie tylko wielkie cuda, ale także małe cuda codzienności, nieoczekiwany pokój, otwarte drzwi, rozwiązany problem. Te chwile są odzwierciedleniem stałej miłości Boga do ciebie. Kropka. Pomyśl o tym, co chcesz zmienić w swoim życiu. Może to być sytuacja finansowa, relacja lub nawet sposób, w jaki postrzegasz wyzwania. Bóg może dotknąć każdej z tych dziedzin, przemieniając bóle w radość i trudności w świadectwa. Pozwól, aby ta noc była punktem wyjścia. Podczas słuchania i medytowania nad psalmami, otwórz swoje serce i ufaj, że Bóg porusza niebo i ziemię, aby przynieść do twojego życia przemianę, której oczekujesz. On nigdy nie zawodzi, a Jego słowo nigdy nie wraca puste.
Dziś możesz odpoczywać w pokoju, wiedząc, że Bóg jest po Twojej stronie. On jest autorem Twojej historii i pisze nowy rozdział pełen nadziei i spełnionych marzeń. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to dlatego, że Twoje serce szuka ulgi. Może jesteś zmęczony, przytłoczony, a może zniechęcony. Bóg to widzi. On rozumie łzy, których nie pokazujesz nikomu, i lęki, które próbujesz ukryć nawet przed sobą. Kropka. Ile nocy spędziłeś walcząc z myślami, które wydają się nie mieć końca? Tamta troska, która nieustannie wraca, strach przed tym, co może się zdarzyć jutro, lub nawet poczucie, że rzeczy nie idą tak, jak sobie wyobrażałeś. Nie wstydź się czuć tego, nawet najstarsi mają swoje chwile słabości. Biblia pokazuje nam, że sam Dawid, psalmista, wołał do Boga w rozpaczy. Napisał: wołałem do Pana w moim ucisku, a On mi odpowiedział, Psalm sto dwudziesty, werset pierwszy. Te słowa odzwierciedlają to, co czujesz. Bóg nie ignoruje twoich wołania, On odpowiada. Bóg jest obecny, nawet gdy wydaje się daleki. On jest w ciszy, w szeptach i odpowiedziach, które przychodzą, gdy najmniej się ich spodziewasz. On widzi każdy szczegół twojej walki i już przygotował rozwiązanie. Pomyśl przez chwilę o swoich największych bólach. Może to ciężar obowiązków, strata czegoś lub kogoś, albo nawet duchowe zmęczenie, którego nie potrafisz wyjaśnić. Wszystkie te rzeczy mogą być złożone u stóp Boga. On nie tylko bierze twoje brzemiona, ale także ofiaruje ci lekkość swojej łaski. Podczas gdy starasz się zasnąć, Bóg pracuje za ciebie. Podczas gdy czujesz, że nie ma wyjścia, On otwiera drogi, których jeszcze nie widzisz. On obiecał: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, a ja was pokrzepię. Mateusz jedenaście, werset dwudziesty ósmy. Ta obietnica jest dla ciebie teraz. Pozwól sobie być w pełni szczerym przed Nim. Powiedz Mu, co jest w twoim sercu. Nie bój się przyznać do swoich frustracji i wątpliwości. Bóg nie tylko słucha, ale także odpowiada miłością, przynosząc pocieszenie i odnowę. Nie musisz nieść swoich bóli sam. Pozwól, aby Bóg był twoją siłą i twoim schronieniem. On chce ulżyć w twoich troskach i pokazać ci, że jest nadzieja, nawet w środku burzy. Teraz jest moment, aby zrobić krok wiary. Bóg wzywa cię, abyś aktywnie i z pewnością szukał Jego obecności.
On pragnie nie tylko słuchać Twoich słów, ale poczuć Twoje pełne oddanie. Wezwanie jest jasne. Poświęć ten moment na modlitwę i medytację nad psalmami. Kiedy wybierzesz, aby ufać i oddać swoje troski Bogu, pozwalasz Mu działać w Twoim życiu w sposób cudowny. Biblia przypomina, zbliżcie się do Boga, a On zbliży się do was, Jakub cztery, werset ósmy. To zaproszenie Boga dla Ciebie. Módl się. Mów do Niego jak do ukochanego przyjaciela. Nie potrzebujesz trudnych słów ani wyuczonych zwrotów, po prostu otwórz swoje serce. Bóg zna nawet myśli, których jeszcze nie udało Ci się wyrazić. Dzięki tej modlitwie i medytacji będziesz mógł poczuć, jak Boża obecność zaczyna napełniać Twoje serce pokojem. Może to nie będzie od razu widoczne, ale po każdym takim spotkaniu z Bogiem Twoje życie zaczyna się zmieniać. Małe kroki wiary prowadzą do wielkich cudów. W ciągu najbliższych dni, gdy napotkasz wyzwania, pamiętaj, że nie jesteś sam. Bóg jest po Twojej stronie, On czuwa nad Tobą. Bóg jest moją ucieczką i moją siłą, pomocą w utrapieniach, które spotykają mnie. Psalm czterdziesty szósty, werset pierwszy. Może czujesz się teraz, jakbyś stał na krawędzi, ale Bóg obiecał, że nie zostawi cię ani nie porzuci. Pan jest blisko tych, którzy mają złamane serce i ratuje tych, którzy mają skruszonego ducha. Psalm czterdziesty siódmy, werset osiemnasty. Jeśli twoje serce jest złamane, Bóg już o tym wie i pragnie uleczyć każde pęknięcie. Będziesz widział, jak krok po kroku zmieniają się twoje okoliczności, a serce staje się coraz silniejsze. Nie chodzi o to, by nie mieć trudności, ale o to, by wiedzieć, że nawet w nich Bóg jest z tobą. On jest twoim schronieniem, On jest twoją siłą. Wiara nie zawsze sprawia, że życie staje się łatwiejsze, ale daje ci siłę, by przejść przez trudności z nadzieją i radością, które pochodzą z Bożej obecności. Kiedy modlisz się o przemianę, nie oczekuj tylko tego, że Bóg zmieni twoje okoliczności. Bóg może zmienić twoje serce, twoje podejście i twoje myśli. Czasem największą przemianą jest zmiana tego, jak patrzymy na nasze życie i na siebie samych. On chce, byś poczuł się w pełni kochany i zaakceptowany, niezależnie od tego, co się dzieje wokół ciebie. Jestem z tobą, zawsze i wszędzie. Kiedy przechodzisz przez ogień, nie spalisz się, kiedy przez wodę, nie zatopisz się. Izajasz czterdziesty trzeci, werset drugi. Zatem nie musisz bać się niczego, co może cię spotkać. Bóg jest z tobą, On trzyma cię w swoich rękach. A jeśli On jest z tobą, kto może być przeciwko tobie?
Pamiętaj, że to, co dziś przeżywasz, nie jest końcem Twojej historii. To tylko część drogi, którą Bóg dla Ciebie przygotował. On ma plan dla Ciebie, plan pełen nadziei, przyszłości i błogosławieństw. Każdy dzień jest nową szansą na doświadczenie Bożej miłości. To, co dzisiaj jest trudne, może jutro stać się świadectwem Jego potęgi w Twoim życiu. Pamiętaj, że Twoja modlitwa jest skuteczna. To, co dzisiaj oddajesz Bogu, On bierze i przekształca. Twoje życie nie jest przypadkowe, jest częścią Bożego planu. I choć nie wszystko możesz zrozumieć teraz, wiedz, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. Po każdej burzy przychodzi spokój. Po każdej ciemności wschodzi nowy dzień. Bóg zawsze ma ostatnie słowo w Twoim życiu. Dziękuj Bogu za to, że jesteś częścią Jego planu. Dziękuj Mu za to, że zawsze jest blisko i nigdy nie zostawia Cię samego. Bóg jest z Tobą w każdej chwili Twojego życia. Jego miłość nie zna końca. Przyjmij dzisiaj Jego miłość i Jego pokój. Od teraz, krok po kroku, pozwól, by Jego słowo przemieniało Cię, abyś mógł chodzić w pełni wiary, nadziei i miłości. To jest Twoja nowa droga, droga przemiany i zwycięstwa. Amen.